Dzisiaj mam oczywiście kilka informacji. Jak już wam zaledwie mówiłem, myślałem, że więcej rang już nie wbiję niż 26 ranga na Franku 800 jak było i Szelka na 26. Ale jak się okazało wczoraj, chyba nie mogę w to uwierzyć, ale wbiłem Szelkę na 27 rangę 850 puch. Jak myślicie, czy ja miałem jakiegoś laka, że mi tak dobrze szło? Zastanawiam się w ogóle. Ponieważ nie mogę w to uwierzyć. Nawet jeśli to wbiłem, to nie mogę w to uwierzyć, widzowie, bo to jest po prostu chyba niemożliwe już dla mnie do zrobienia, skoro mam tyle do grania. Bardzo dziwne. Skoro mam dopiero 35K, to mnie to tak zastanawia. W sumie, widzowie, zastanawia mnie tylko jedna rzecz.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Być może planuję kupić tego skina do Meg, ale też planuję jeszcze kupić pewnie Overlord Byrona i Galaxy Storm Lole oraz jeszcze tą Bonnie cesarzową. Więc w sumie nie wiem, czy będę chciał tego skina.
Did I really do that?
Chyba raczej jest szansa na to, że tak. W sumie jakoś mi się podoba, mam tylko domek jednego skina. Te dwa oczywiście są słabe, nawet do Carlixa mi się strasznie nie podoba. Jak wam mówiłem, musiałem kupić karnet, ale strasznie mi się nie podoba ten skin po prostu. Każdy jest ładny, z wyjątkiem jeszcze tego pirata drokowego, którego chyba bardzo przypomina ten skin do Karla.
Will you learn? Highly doubtful.
A wy co o tym sądzicie? Czy się podoba ten skin z karnetu, czy nie? Moim zdaniem mi się bardzo nie podoba, pozostałym się podobają, poza tylko piratem drogowym Karlem. Takie coś. No dobra, a teraz kończę, żeby nie przedłużać za bardzo już materiału. Wkrótce dowiecie się więcej.